Siemaneczko graczu, w tym uzupełniającym część pierwszą filmie pokażę Ci kolejne darmowe gry na P C, które pochłoną Cię bez reszty na długie godziny. Zaczynamy! Gra stworzona przez Hi-Rez Studio, które lubi obserwować popularne tytuły i tworzyć własne, bardzo podobne produkcje. Mimo wszystko wychodzi im to całkiem nieźle. W poprzednim zestawieniu znalazł się Smite, a tutaj na ekranie widzicie grę Paladins, w której razem z drużyną staramy się przejąć kontrolę nad mapą przy użyciu broni, mając do dyspozycji wiele dodatkowych umiejętności. Możemy wybrać bohaterów, którzy są podzieleni na klasy. Są to klasy o charakterze obronnym, ofensywnym, dającym wsparcie oraz tak zwani skrzydłowi, którzy skradając się atakują z najmniej oczekiwanej pozycji. Gra z gatunku M M O R P G, gdzie wcielamy się w jednego z nieśmiertelnych bohaterów i bierzemy udział w konflikcie ze złym bóstwem oraz z innymi graczami należącymi do innej frakcji. Tytuł oferuje rozbudowany system postaci oraz świat, który zmienia się na naszych oczach pod wpływem walk. Oczywiście są klasy postaci: wojownik, mag, kleryk i łotr. Bardzo fajnym elementem urozmaicającym rozgrywkę są inwazje magicznych bestii, które przechodzą do naszego świata specjalnymi przejściami. Jeżeli graczom wspólnymi siłami nie uda się powstrzymać bestii, one przejmą teren, uniemożliwiając handel i wykonywanie questów. Jest to symulator statku kosmicznego w wersji M M O. Gra posiada aż pięć tysięcy układów słonecznych i daje nam możliwość zajmowania się masą rzeczy, a wszechświat, mimo że bezkresny, tętni życiem na każdym kroku. Jak to się dzieje? Otóż w każdym układzie możemy zobaczyć pozostałości po walkach innych graczy. Silnie rozwinięty jest tutaj przemysł, gdyż masa graczy zajmuje się kolonizacją planet, by zdobyć cenne surowce, które potem są użyte do produkcji amunicji, modułów, statków, paliwa i wielu innych rzeczy. Jeżeli nie chcesz się tylko zajmować handlem, możesz brać udział w walkach lub eksplorować. Masz do tego przecież niesamowicie dużą przestrzeń. Tutaj no, każdy znajdzie coś dla siebie. Kolejny M M O w zestawieniu. Tym razem trzymamy się ziemi, a konkretnie azjatyckich klimatów fantasy. Główną siłą tej gry są widowiskowe potyczki, podczas których wykonujemy najróżniejsze akrobacje. Obrażenia zadajemy bronią białą lub przy pomocy zaklęć. Dane nam będzie eksplorować góry, jaskinie, lasy, lochy i tym podobne, gdzie spotkamy najdziwniejsze stworzenia, które no raczej nie są do nas przyjacielsko nastawione, więc szykuj się do walki. Na koniec odejdziemy trochę od gatunku M M O i przejdziemy do F P S-a, którego akcja rozgrywa się w zniszczonym przez kataklizm Londynie, na terenie którego odbywają się potyczki. Klasy postaci prezentuje się tutaj następująco. Mamy Rhino, który posiada ogromnego miniguna, Nader bardzo mobilną babkę oraz Artiego, który jest supportem. Współpraca jest tutaj bardzo ważna, więc jak będziesz grał, zwróć uwagę na dobór postaci tak, aby twój zespół idealnie się uzupełniał. To by było na tyle, mam nadzieję, że udało mi się zaskoczyć Ciebie chociaż jednym tytułem, oby przyjemnie Ci się grało. Na razie, do usłyszenia, yo!